Czy co? Tylko jeden birdie, reszta pary.
Tak. I bogeje na par 3. Obaj.
Aha.
Połkniesz zaraz kogoś. Cześć, Jacek.
To jest zimna, kurwa.
Co tam u ciebie słychać, powiedz?
Stara bida. O,
Oj. A jak po zmianie prezesa w PZG? Siedzisz dalej? Tam?
Na razie.
Na razie nic się nie zmienia.
Na razie nic.
Wow. Ale widziałem, że w programie, no to i tam dobrze pociągnąłeś, jak na ten.
Też 3.
Tak.
Jest, wbita.
Macie ją?
Dają. To zależy od partnera.
Dobrą będą dziewczę potem
Może mu dać uwolnienie. Sebastian, ty decydujesz, czy dasz mi uwolnienie, czy nie, jeżeli piłka jest bita, bo tutaj jest woda. Nie. To jest twoja decyzja, więc musimy u ciebie ten green tam zrobić i tyle. Piękny strzał. Dobra. Sebastian, ja nie dam ci piły, bo może trafię, a ty może nie trafisz i wiesz.
No wiem, na pewno.
Chociaż
Nie no. Proszę.
Staram. Tak będę agresywnie już grał.
Tak jak
To give me that. Dzięki.
Super grałem.
Miło było grać.
Brawo, Sebastian.
Golf to wyzwanie wymagające skupienia, samozaparcia w pokonywaniu przeszkód. Golf wzbudza emocje, uczy pokory, ale też daje wiele radości, umacnia przyjaźnie, jest elegancki i relaksujący. Golf to piękne miejsca na całym świecie. I właśnie o tym piszemy już od 10 lat. Golf. Twój sposób na życie.